Siemanko, witam Was serdecznie w tą piękną wiosenną pogodę. Jest na dworzu po prostu przepięknie. Mam nadzieję tylko, że będzie mnie słychać, bo jest niezły wiatr. I teraz taka piękna pogoda, ja praktycznie nie mam gdzie łowić. Na lód się nie da wejść, już jest za bardzo kruchy. Wisła wylewa, Drwęca wylewa, nie mam za bardzo gdzie łowić, ale takiego czasu nie można zmarnować. Poświęcam go na wiosenne zwiady, a dokładnie na miejscówki linowe. I zobaczcie, co odkryłem. Zaraz Wam to pokażę. Mam nadzieję, że tu są liny. Jak Wam go pokażę, to sami ocenicie, ale na pewno takie zarośnięte dołki, opuszczone, gdzie już nikt nie przyjeżdża, nie ma tu dojazdu, na pewno dają fajne ryby. I prawdopodobnie go w tym roku na wiosnę sprawdzę. Ale o co chodzi z dzisiejszym filmem? Moi drodzy, jest fajny pomysł na grupę wędkarską. Zostawcie w komentarzu, czy to jest dobry pomysł, ale wymyśliłem sobie coś takiego, że stworzymy grupę, której jeszcze nie, nie było na Facebooku. Mocno wieje, ale mam nadzieję, że mnie słychać. Stworzymy taką grupę, której jeszcze nie było. I o co chodzi? Nie ma takiej grupy, w której byśmy wyczerpywali jeden temat konkretnie. I wpadłem na pomysł, że teraz na przykład jak nagrywałem zanęty, wstawiam film z zanętami, to na przykład kilka dni, nawet tydzień jedziemy temat zanęt. Każdy wrzuca swoje filmiki, wkleja jakieś artykuły, komentarze, zdjęcia, swoje sposoby i w ten sposób będziemy wyczerpywali każdy temat i dowiemy się mega dużo fajnych rzeczy. Na przykład wejdzie feder i jedziemy sobie cały tydzień federa. Koszyczki, metody, miejscówki, jakie ryby, jak łapać na wiosnę, przypony i tak dalej. I każdy dodaje coś od siebie i sobie zwróćcie uwagę, jak wyczerpiemy każdy temat. Nie ma takiej grupy na Facebooku. Wiadomo, można sobie wstawiać zdjęcia z weekendów, tutaj też będzie można filmiki, zdjęcia, co tylko chcecie, ale będziemy robili sobie takie tematyczne tematy. Na przykład w maju będzie szczupak, we wiosnę będzie, będą inne ryby, to sobie odpalimy sobie odpalimy tylko szczupaka i cały tydzień jedziemy tylko ze szczupakiem. Przynęty, miejscówy, jak, jakie ryby, jak prowadzić, żyłki, plecionki, jakie kije, kołowrotki. To może być fajny temat, bo takiej grupy nie ma. Stwórzmy coś takiego i na pewno nasza wędkarska wiedza urośnie do mega rozmiarów i tutaj każdy będzie miał coś dla siebie i po prostu będziemy się mega rozwijać. Dużo osób początkujących, ale także zaawansowanych na pewno dowie się czegoś nowego. Ja się dużo uczę i to może być fajny temat. Nie ma takiej inicjatywy. I na przykład zrobimy temat liny. Liny na wiosnę. Gdzie szukamy, jak nęcimy, jakie głębokości, jak namierzyć dołki, jakie przynęty, czy kukurydza, czy pelet i tak dalej. Czy pszenica, czym nęcimy te liny, jak się do nich dobrać i na przykład będziemy parę dni jechali lina. Myślę, że to jest dobry sposób i dobra grupa merytoryczna, tak jak kanał Wędkarska Wiedza, żeby się dużo nauczyć. Ja się uczę razem z wami i to może naprawdę być coś fajnego, coś, czego jeszcze nie było. A oczywiście oprócz tego tradycyjnie każdy będzie sobie też yy, dodawał jakieś zdjęcia, wypady i tak dalej. Ale będziemy wyczerpywali każdy temat. I to nie tylko ja będę narzucał temat, tylko przede wszystkim wy. Żeby na przykład ktoś, nie wiem, wstawi jak złowić leszcza i wszyscy w tej grupie jedziemy temat z leszczem. Filmiki, komentarze, yy, artykuły, cokolwiek coś tam wklei, żeby poszerzyć naszą wiedzę. Wydaje mi się, że to jest dobry pomysł i to jest grupa jeszcze jakiej nie było. Odpalimy tą grupę na dziesięć tysięcy subskrypcji, czyli już niedługo. I śledźcie kanał Wędkarska Wiedza, bo na dziesięć tysięcy subskrypcji oczywiście będzie konkurs. Na początek coś na wiosnę, żeby dobrze wejść w wiosnę. Zaraz Wam to pokażę w kolejnych filmach, wszystkiego się dowiecie, a później będziemy robili konkursy oczywiście ze sprzętem wędkarskim. No dobra, to się nagadałem, a teraz Wam pokażę. Oczywiście kończę film, a tu przestaje wiać, jak zawsze. Ale zaraz Wam pokażę ten dołek i powiedzcie w komentarzu, czy to jest dobry pomysł na grupę i czy w tym dołku będą liny. Zaraz Wam go pokazuję. Zwróćcie uwagę, dołek jest naprawdę duży. Dołek sięga aż tam do drzew, do tamtej linii drzew ten dołek sięga, więc nie jest mały. Jest naprawdę duży. Podejrzewam, że tutaj nawet może być na środku dwa metry wody, a zobaczcie, jak jest mało miejsc do łowienia. Tutaj mamy takie trochę większe oczko, ale i tak nie ma takich wolnych placów, gdzie by nie było roślinności. I tam jest takie jedno większe oczko, a tą całą resztę do drzew zarosło. Zwróćcie uwagę, tam jest roztopione, tam jest, podejrzewam, że jest głęboko, jest większy ruch wody i tam pewnie szybciej ta woda puściła, albo po prostu szybciej słoneczko tam doszło, nie wiadomo, ale zapowiada się fajnie. I powiedzcie, czy tu będzie dołek. No to jest nieprawdopodobne, aż tam jest skarpa, to ten dołek naprawdę jest duży. Mogą tu być liny. I to jest właśnie dobry temat, jak na przedwiośniu nie da się łowić, woda wylewa, lód jest za kruchy, to nie można tego czasu zmarnować, trzeba ruszać w teren i namierzać miejscóweczki. Zaraz się przejdę dalej, bo tam wygląda, że mogą być kolejne dołki. Do zobaczenia i piszcie w komentarzach na temat grupy i na temat takich miejscówek, czy tu są liny. Siemaneczko, cześć, dobrego sezonu.